No i powitać wszystkich. Dzisiaj robimy las. Jest wędrowiec, jest detektorysta latawiec i czwarty kolega. No i myślę, że coś może wpadnie. No to ruszamy. No i mam trafienie. Guzik, ale górna część gdzieś się zapodziała. Tylko zostało to, tak to wychodzą same łuski. Wieje. Sorry, że za wiatr. No nic. No i po długim nic. Wreszcie wpada 10 groszy z PRL-u. Rocznik 6-8. Pozdrawiamy. Teraz wpadł mi taki guziczek, ale stan agonalny, ale co to jest? Nie mam pojęcia. Ładny orzeł jakiś. No super. I obok tego guzika mamy kopiejkę bodajże. Tak jest, jedna kopiejka. Ale rocznik. No niestety. Niestety, rocznika nie zobaczę. Ale jest monetka. No nie zobaczę rocznika. Dobra, idziemy dalej. No i też niedaleko obok łuska. Nie wiem, jaka to. Kopiemy dalej. No i jest następna monetka. Tylko naprawdę nie wiem, co to jest. Taki wycieruch. Naprawdę, no nie wiem.
Wycioruszek. Dobra, lecimy dalej. Tam chłopaki gdzieś krążą. A my robimy ten las. Przy drodze samochody jeżdżą. Dobra, lecimy dalej. No i nagramy tą piątkę. Wycior totalny. Nic nie wychodzi. 82 bodajże rocznik. Czy trzeci. Piątka PRL-u. Dobra, kopiemy jeszcze troszkę i spadamy. Pogoda się ładna zrobiła. Słoneczko wychodzi. Rano było tak mroźno, ale teraz jest super. Tylko śmigać. Idziemy. No i wyskoczyła łuska. Nie wiem, co to za łuski, ale ich zebrałem ponad 15 sztuk, ale nie nagrywałem, bo to szkoda czasu. Ale mówię, to nagram chociaż jedną. Tu z tego dołka. No i pany i panie, czas zakończyć dzisiejsze wykopki. Szału nie było, u chłopaków też nie. No i zobaczymy. Mi tu wpadło o ten guziczek. Dość fajny, ale stan nieciekawy. Tu jedna kopiejka. Tu monetka, nie wiem jaka. Nie, to jest kopiejka chyba. Tu jest 5 zł. Ta moneta. Nie wiem, co to jest. Zajechana. Tu jakiś guzik czy nie. I tu pół guzika. No nic, było co było. Ale polatane, pochodzone w pięknej scenerii leśnej. No i do następnego filmiku.